Witam, dzisiaj zajmiemy się opryskami. No, w tej oto szafie, która jest zamykana na kłódkę, znajduje się zapas, mój zapas na, na ten rok na dziesięć hektarów. Plonwit to odżywka, tu jest Chwastox, tu jest Stabilant. Olmax to nie wiem, czy go będę właśnie zmiękczacz wody, nie wiem, czy będę go używał, bo muszę rozczytać dokładnie jeszcze, czy on się z tymi środkami nadaje. Tu mam na ziemniaki Trend dziewięćdziesiąt E C i Titus dwadzieścia pięć W G. Na chwasty w ziemniakach to jest Chwastox Extra chyba. Tak, Extra trzysta. A to na jesień mi jest to dopiero potrzebne, ale teraz od razu zakupiłem. No i Plonwit K też do ziemniaków jako odżywka. I tam jeszcze jest makler trzysta sześćdziesiąt, a to jest dopiero, dopiero po żniwach mi się przyda. Co tutaj jeszcze widać? Wąż do oprysków, żeby tankować opryskiwacz. Bo będę miał w tym roku sporo usług, w sumie trzysta hektarów na opryskiwacz. To mi się przyda. Dobra, ale to mniejsza z tym. Jeszcze teraz szybko pokrótce. Zainwestowałem w bezpie- swoje bezpieczeństwo przy pryskaniu. Kupiłem rękawiczki, takie byle jakie, ale w miarę dosyć profesjonalną. Kupiłem też maskę z filtrem węglowym Elips. I jeszcze to mam tam dwa filtry, ale nie chce mi się ich szukać. Znaczy zapasowe dwa zestawy. A nie, na wierzchu są. O, jeszcze dwa zestawy. A to powinno starczyć na, na ileś dni pryskania na usługach. No to dobra, ja zaraz się zajmę jeszcze szybko zmianą oleju w pompie, bo nie wiem, jaki tam jest olej w tamtej w pompie w opryskiwaczu i zmienię go na yy, chyba orlenowski, jak dobrze pamiętam, tak, orlenowski osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt W G. No, pies z bąka jakiegoś próbuję upolować. No to dobra, to widzimy się za chwilę. To tak, to jest orlenowski olej Agro G L cztery osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt. Zainwestowałem też strzykawę sześćdziesiąt. Rzekomo wchodzi takich pięć do pompy Biardzkiego P sto dwadzieścia. Zobaczymy. Kalibracji nie będę pokazał opryskiwacza, bo to trochę mi na pewno zejdzie, zanim dobrze go skalibruję. Ale już sam oprysk pokażę i kawałeczek, kawałeczek właśnie ten, jak będę olej do pompy na, tam dostarczę i pokażę, gdzie są, gdzie jest do, do, do spuszczania oleju króciec. Znaczy to nie króciec, śruba tam jest tylko wkręcona. A będę nalewał olej tam, gdzie się wkręca bagnet od y, mierzenia oleju.
No to tak, tu jest y, króciec spustowy oleju. Zleciało. Ale dla pewności jeszcze odkręciłem tutaj miernik poziomu oleju, żeby szybciej zleciało. No zobaczymy jeszcze troszkę i, i zleci. Śmiało możecie dawać trzysta dokładnie odmierzonych y, mililitrów oleju. Sprawdziłem, jest idealnie w połowie. No ja w takich pięć strzykaw sześćdziesiąt wcisłem tam. A z zapytaniem, ile tam dokładnie wchodzi, żeby było właśnie w skali pomiędzy minimum maksimum, wysłałem zapytanie do producenta na e-maila i mi odpisał, że dokładnie wchodzi trzysta mililitrów. Jak, jak idealnie zmierzę, to musi, musi być między minimum maksimum. No, no to dobra. To będziemy zaraz napełniać opryskiwacz. Ich z chwastoksem uderzymy. No dzisiaj jest siedemnaście stopni i jest czternasty kwiecień. Co będzie, to będzie. No już nalewamy, zaraz jest... Nie, już jest jakieś pięćdziesiąt litrów około, albo siedemdziesiąt. Nalewamy. Już zbiornik na czystą wodę też jest zalany. Czekamy teraz. Polecam, aby mm, w miejsce, w którym jest składowane, są składowane środki ochrony roślin, polecam, żeby były zamknięte na kłódkę, żeby nie były dostępne niepożądanym y, osobom. A głównie myślę o dzieciach, no, które po prostu nie rozumieją, że to może zrobić im wielką krzywdę, którą, że mogą utracić na tym zdrowie, a w najgorszym wypadku mogą, mogą, mogą utracić życie. Naprawdę polecam i no bo to, to jest bardzo ważne. Zastosujemy sobie Chwastox Turbo. Przez moich znajomych uznawany za nie, nie, niezaszałowy środek. Ja twierdzę inaczej. Myślę nad Mustangiem albo nad Chwastoxem, ale mówię, przyuczę się na Chwastoksie, jest troszkę tańszy. Różnica dosłownie parę złotych wyszła między Chwastoxem a Mustangiem. Ale chcę wyczuć opryskiwacz. Chwastoxa, no wiadomo, leje się dwa i pół kilo na zboża ozime. Na hektar oczywiście dwa i pół litra. I ten.
A Mustanga tam, nie wiem, zero przecinek sześć czy tam ileś litra. A wolę, wolę na troszkę tańszym środku się nauczyć, a potem jak już będę miał pcykane, no i na przykład takie i takie obroty silnika, takie ciśnienie na takim biegu i wiem, że on na przykład mi około dwieście litrów albo tam dwieście dwadzieścia, to wtedy mogę te marginesy, marginesy sobie jakieś tam zwiększyć delikatnie parę mililitrów albo zmniejszyć środka na, na jeden zbiornik. Wtedy już będę wiedział. Dlatego wolałem właśnie zainwestować w coś, co jest, co, to yy, współczynnik jest w dużej objętości cieczowej. Chyba to źle nazywam, ale tak mówię, tak, tak to nazwę. I tego, no i co? Zobaczymy, co z tego będzie. Chwastox już wlany, teraz się właśnie miesza, bo włączyłem mieszadło. No co, będziemy działać. Ubieram tylko swoją maskę i cisnę.
No to już po pryskaniu ciągnik jest schowany wraz z opryskiwaczem. Opryskiwacz wypłukany, umyty, woda spuszczona z pompy, ze zbiorniczka na czystą wodę z każdego możliwego elementu. Mało, mało nagrywam w polu, więcej gadałem, no ale nie jest mi za bardzo poręcznie jednocześnie pracować w polu i nagrywać, ale myślę, mam nadzieję, że kiedyś dojdę do jakiejś pory i będę mógł rejestrować i, i ten, i robić dwie rzeczy jednocześnie. No to tak. Dzisiaj poszedł chwastox na żyto ozime. Na chwasty dosyć duże przechwaszczenie. Mam dzisiaj czternastego kwiecień. Myślę, że dwudziestego kwietnia gdzieś pójdzie, no sześć dni, sześć dni po, pójdzie, pójdzie tak, siarczan magnezu, plonwit oraz, oraz mocznik na dosilenie żyta. Myślę, że przez te sześć dni od, od, chwastox zadziała i od, podcina dopływ wody i już chwasty nie będą brały składników pokarmowych z gleby oraz, jak do, i, oraz ten, oraz na listnie jak popsikam. No to dobra, to było, to by było na tyle. Na razie do, do następnego.